Mało tego, ja to też mało się o tym mówi, bo nieraz oglądam jakieś filmiki, gdzie się właśnie wypowiadają lekarze na temat miodu, że nie dodajemy tego miodu do gorącej herbaty. I tak naprawdę nikt nie mówi dlaczego, tylko dlatego, że ten miód traci właściwości. To nie jest tylko dlatego. Jest taki szkodliwy związek H M F, który jest w każdym miodzie. W każdym. On jest po prostu w takich niskich stężeniach, gdzie w ogóle nie jest szkodliwy dla człowieka. Natomiast kiedy my ten miód podgrzejemy do temperatury powyżej czterdziestu stopni, a jeszcze do sześćdziesięciu stopni, kiedy miód traci tą właściwość krystalizacji, to ten H M F rośnie, a on zachowuje się jak trucizna. I generalnie tych badań na temat H M F-u jest bardzo mało, ale już wiemy, że jest trujący dla człowieka, więc nawet trzymając miód w ciepłym pomieszczeniu, ten związek, to stężenie tam rośnie. Więc jeżeli to jest przegrzany miód, no to mówię, ani to już nie jest słodzik, tylko jest to już produkt, który może nam zaszkodzić. Więc mówię nie. No nie, no takiego produktu nie sprzedajemy. Nie, nie odwalajmy czegoś takiego. Teraz trafić na prawdziwy produkt, jedzenie, które jest prawdziwe, to jest... E...
My raz trafiliśmy do takiego dziadka zupełnie przypadkiem, przejeżdżając przez jakąś wioskę, zauważyliśmy, że była tabliczka sprzedaż miodu.
Mhm.
I rzeczywiście ten dziadek mówi, wczoraj zlewałem miód. Gdzieś tam było widać też, że ma wirówki, odpowiednie urządzenia i on miał dosłownie kilka słoików miodu.
Tak. Mhm.
Może dziesięć.
Ale to jest właśnie też świetny wyznacznik, jak chodzimy sobie na przykład na imprezy, jakieś plenerowe festyny, bazarki lub jakieś, teraz dużo jest takich imprez lokalnych wytwórców, przetwórców, producentów, to sprawdźmy, co mają na swoim stoisku.